Siemanko, z tej strony Asiunia Żabunia i dzisiaj będziemy mm, zamawiam nie projektować dom, tylko rozkładać rzeczy w domu. To jest nasza rodzinka. To jest nasz nowy członek rodziny. Znaczy nie nowy, ale tak zmieniliśmy mu trochę wszystko. Dobra, i zaczynamy. Oni sobie będą spać. I jak zobaczyliście, to ja wszystko tutaj zmieniłam. Dobra, i zaczynamy. W sumie to ona musi spać gdzieś... O, to tu jest też na trzech. Dobra. Musimy to, ten plakat, jak myślicie, tu czy tu? I myślę, że czy ten plakat tu, czy tu? Myślę, że tu, bo jest większy, a ten tu. Tak to jest ładnie, tak to, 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 to. To jest albo dla mamy, albo dla dzieci. No to w sumie postawimy to tutaj, bo tak trochę ładnie. Plecak nasz ulubiony, który my zawsze bierzemy, bo to chyba nowy dodatek, nie wiem. Dobra, to dla tych maluszków. Proszę, no masz, dobra. A. <coughs> Sorki i <coughs> to jest dla tej. To jest piżamka, kurde. Będę musiała zrobić szafę. Mm. Będzie ta szafka, ta szafka. Eee, ta szafa będzie tu? Czy tu? Niech będzie tu, tak? Czy tu? Może być tu. Tak, będzie tu. No ale teraz to tak brzydko wygląda, więc ją do śmietniczka i chyba mam lepszy pomysł. Weźmiemy jakąś tu szafeczkę, szafkę jakąś, kurde, nie pasuje. Może jakąś tu szafkę. Możemy wziąć akurat tą, tą. No ale ona tu tak dziwnie, kurde, wygląda, ale dobra, niech już będzie. Bo potrzebujemy koniecznie ubrania, ale to tak dziwnie wygląda. Potwierdzam. Zobaczymy, czy ta szafka, czapeczka jej pasuje, tylko trochę brzydko. A czy mamie ona pasuje? Tak też brzydko. Tacie to na pewno nie. Także idź tu sobie spać. Idź spać. Dobra, a tą czapkę chyba potem wyrzucimy. Mamy do wyboru ten telefon, ten telefon, czy Ten telefon. Ten telefon bardziej tak dla mamy będzie. Więc ten telefon dla tej nastolatki. Położymy go tu. W sumie to tu będzie tu. Fajny ten telefon. To, to położymy tutaj. To do wanny. O, i akurat mam powód, żeby zrobić jakąś półkę. Na przykład tą. Albo w sumie to tą. Kurde, przepraszam. Przepraszam. W sumie to zrobimy tą. Tą. Tak. Kurde. Eee, op. Mhm. Gotowe. Możemy to tutaj tak. Zabawka naszej tygrysiaczki. Team tygryski. Team misie. Kurde, potrzebujemy te, ten. W sumie to ten misiu, nie wiem. Napiszcie w komentarzach, mam postawić tygryska czy misia. Mm, tą piżamkę w bananki do mamy. Tą piżamę to do mamy. Tą piżamę do naszej nastolatki. Tą torbę dla naszej mamy. Tą dla nastolatki. No to dobra, zaraz zmienimy wszystkie rzeczy tak. W sumie to będą dwie takie torby. Tą torbę tu, tą torbę tu. E, tą torbę tutaj, gdzieś tutaj do torb. Ale to nie jest, potwierdzam, nastolatki torba. Tak? I teraz to jest dla taty. Zaraz to przymierzymy. Przepraszam za hałasy. Tak to wygląda. I jeszcze wzięliśmy komputerek. Taki zeszycik dla tych maluszków, dla tej maluszki. W sumie to, zaczekajcie, to tutaj, w sumie to położymy to na chwilę. My to damy tym maluchom. Masz swojego tygryskę. Swojego... Nie, ty masz swojego kiperda, ty masz tygryska, dobra, masz. Yy, I... Dobra, mam dwanaście procent. Aha, to tu do torby chyba tak. Tu gdzieś tu. Yy, to jest ołóweczek, żeby pisać, to logiczne w sumie. Napiszcie w komentarzach, do kogo ma ten być ołówek. Jeszcze takie mówiliśmy.
Kurde, tu są wszystkie tylko ubrania. Tu jest dla nastolatki. Ej, no dla nastolatki to jest piżama twoja. Dla nastolatki, to jest tu. Tu jest sukienka dla mamy. Tu jest dla nastolatki. Dobra, tu mamy. To dla... To tutaj? Tak. Taka mini w sumie... Nie wiem, ale tą torbę wzięliśmy. Taka piżamka, zaraz zmierzymy. To dla ciebie chyba. Tak, to będzie dla ciebie. A to jest dla nastolatki. To jest to do nastolatki? Nie. Może do mamy? Nie. To dla taty? Nie! Dobra. Mm, to nie dla nikogo, to wyrzucimy. E, tą czapkę. Zaraz zobaczymy, czy będzie ładne dla... O to, to, to dla tej. Dla ciebie. To tutaj. Mm, ta czapka, ta czapka. Właśnie nie wiem. Ta czapka to dla niej... Ta czapka jest taka brzydka, ej. Nie, nie potrzebuję jej. Nie, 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 nie chcę. No ale kurde, wzięliśmy taki slajmik tych maluchów. Kurde. Postawimy im zaraz tutaj jakąś szafkę dla ich zabawek. W sumie to niech będzie ta, tak. Gotowe. Tu będzie wasz slajmik. Tu jeszcze jeden będzie wasz slajmik. Kurde. To, mm, to jest napój dla naszej nastolatki. To jest też piżamka dla maluszków. I tu będą też ubranka malu dla maluszków. Tak. Mm, odkurzacz dla mamy. Odkurzacz będzie w kuchni. Kurde. O.
Odkurzacz będzie na, do kuchni. Tu. Ym, to będzie na dla nastolatki też w sumie. No i ta torba w sumie. To też. To wyrzucimy. To, to nie potrzebujemy. To weźmiemy. To nie potrzebujemy. To będzie fotka. Dobra. W sumie to na dzisiaj na razie, a jak chcecie drugą serię, to dajcie mi suba i na, i na sto pięćdziesiąt łapek w górę zrobimy kolejną część.